Dzień dobry, z tej strony Rafał Sado, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Ten jak zawsze zaczynamy od omówienia nastrojów, a patrząc na notowanie kontraktu terminowego na S&P 500 widać wyraźnie, że po wczorajszych wzrostach nie są one we wtorkowy poranek najlepsze. Katalizatorem do spadków stało się obniżenie prognoz przez Snapa, co ponownie wzbudziło obawy o perspektywy wzrostu gospodarczego i spowalnianie amerykańskiej gospodarki. Dodatkowo nastroje inwestorów schłodziły komentarze sugerujące, że obostrzenia w Chinach jeszcze przez dłuższy czas będą utrzymywane i raczej nie ma co liczyć na szybkie zdjęcie restrykcji, które mogłyby odblokować tamtejszą gospodarkę. W związku z tym niektóre banki inwestycyjne dokonały obniżki prognoz wzrostu gospodarczego w Chinach na 2022 rok. Wśród tych banków możemy wymienić chociażby UBS czy JP Morgan. Jeśli chodzi o dzisiejsze kalendarium makroekonomiczne, no to w centrum uwagi uczestników rynku znalazły się dane PMI. Poznaliśmy już dane ze strefy euro oraz Wielkiej Brytanii. No i tutaj zgodnie z oczekiwaniami mamy do czynienia ze spowolnieniem tempa poprawy. To znaczy koniunktura jeszcze się poprawia, ale wolniej niż w poprzednim miesiącu. No to wskazuje, że druga połowa roku może być faktycznie przynieść spadek aktywności. Jeśli chodzi o dane z Wielkiej Brytanii, tutaj spadek sektora usługowego był dość znaczący, bo indeks PMI liczony i aktywność w nim obniżył się aż do 51,8 punkta, a przed miesiącem było to prawie 59. Zatem widać, że rekordowa inflacja na wyspach coraz bardziej przeszkadza Brytyjczykom i są oni zmuszeni do tego, żeby ograniczać popyt, ograniczać aktywność. Pamiętajmy, że Bank Anglii był pierwszym z tych, który oficjalnie w swoich prognozach spodziewa się recesji na przełomie 2022 i 2023 roku właśnie ze względu na rekordową inflację, która będzie zmniejszała dochód rozporządzalny Brytyjczyków i w związku z tym hamowała popyt. Zatem spowolnienie jak najbardziej trwa. Jeszcze dzisiaj zostaną opublikowane dane ze Stanów Zjednoczonych zaraz po otwarciu sesji na Wall Street. Widać, że na starym kontynencie wtorkowa sesja rozpoczyna się od spadków. DAX obniża się, ale cały czas pozostaje blisko 14 tysięcy punktów. Widać, że ta sytuacja spółek technologicznych S&P, Nasdaqa jest tutaj dużo gorsza niż chociażby spółek z sektora przemysłowego. Patrząc na euro-dolara, bo on też jest historią ostatnich dni, widzimy podejście wspólnej waluty. Dolar jest słaby i traci na wartości, ale euro zyskuje też po wczorajszych komentarzach Christine Lagarde, o których mówiliśmy jeszcze wczoraj, ale widać, że rynek tutaj wziął na serio słowa szefowej EBC. Chodzi nie tylko o to, że Europejski Bank Centralny nie będzie powściągliwy w normalizacji polityki monetarnej, to znaczy pierwsza podwyżka stóp procentowych nastąpi w lipcu i jeszcze w trzecim kwartale Christine Lagarde wczoraj zakomunikowała, że spodziewa się wyjścia stóp procentowych powyżej zera, czyli te ruchy będą całkiem znaczące. Co więcej, jej zdaniem nie ma jeszcze co mówić o recesji w Eurolandzie, zatem dość jastrzębia przesłanka zmieniająca trochę ostatni wydźwięk jej komentarzy i stąd jak najbardziej euro może jeszcze zyskiwać na wartości. Jeśli chodzi o waluty z grona G10, to oczywiście te uważane za bardziej ryzykowne tracą, bo perspektywy wzrostu gospodarczego inwestorzy ponownie zaczęli się o nie bać, traci AUD, traci NZD, też pod presją, w tym momencie niewielką, bo tylko minimalnie poniżej 110 dolarów za baryłkę wti jesteśmy, ale znalazła się też ropa. Oczywiście to obniża oczekiwania wobec popytu. Jeśli chodzi o złoto, to wzrosty na rynku eurodolara sprzyjają notowaniom żółtego metalu. Pamiętajmy, że ta korelacja jest dość duża i słaby dolar, pogorszenie perspektyw wzrostu, też oczekiwań na podwyżki stóp, to wspiera notowania złota. Jeśli chodzi o podwyżki stóp w Stanach Zjednoczonych, no to jutro jeszcze poznamy minutki z ostatniego posiedzenia amerykańskiej Rezerwy Federalnej, które mogą rzucić nieco więcej światła na temat przyszłych decyzji Fedu. Jeśli chodzi o komentarze, jakie pojawiły się w ostatnim czasie, to warto zwrócić na głos szefowej Kansas City Fed, Esther George, która uważa, że do sierpnia stopy procentowe w Stanach powinny wzrosnąć o 2%, czyli tak jak mówił Jerome Powell, dwie podwyżki o 50 punktów bazowych. To, co będzie później, jej zdaniem jest uzależnione od kształtowania się inflacji. No i są możliwe dwa scenariusze, zarówno kontynuacja podwyżek stóp procentowych, nawet o 50 punktów bazowych, jeśli inflacja będzie dalej straszyć, bądź też pauza, przerwa i ocena tego, co się wydarzyło, ocena sytuacji. Jak najbardziej, jeśli inflacja nie będzie dalej tak mocno straszyć, a wzrost gospodarczy będzie wykazywał oznaki słabnięcia, Fed może podjąć decyzję o wstrzymaniu się z dalszymi podwyżkami stóp procentowych, no co z rynkowego punktu widzenia mogłoby zostać dobrze odebrane. Jeśli chodzi o złotego, słabość amerykańskiej waluty oczywiście to jest szansa dla PLN-a i stąd widzimy notowania euro PLN na poziomie 4,60 zł. Jeśli chodzi o USD PLN 4 zł 30 groszy. Pytanie, jak długo dolar będzie znajdował się w defensywie. Jeśli będzie to chwilę trwało, to jak najbardziej złoty ma jeszcze szansę zyskiwać na wartości. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowałem. Na koniec przypominam o mNewsie, gdzie to i wiele więcej mogą Państwo przeczytać na temat sytuacji na rynkach finansowych. Ze swojej strony dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.